Cześć, ja mam na imię Karolina i witam Cię na kursie Kar-Group. W tym odcinku porozmawiamy sobie o diecie BARF. Co to za dieta? Jakie są jej wady i zalety? Czy można nią karmić absolutnie wszystkie psy, niezależnie od ich rasy czy wieku? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć. Skrót BARF odnosi się do biologicznie odpowiedniego surowego pożywienia opartego na obserwacji zwierząt żyjących w naturalnym środowisku. Prekursorem tej metody żywienia zarówno psów, jak i kotów jest australijski weterynarz, który w latach 80. XX wieku opublikował pierwsze obserwacje dotyczące diety psów. BARF jest to metoda żywienia, która polega na podawaniu psom lub kotom, które są oczywiście zwierzętami mięsożernymi, jedynie surowego mięsa, surowych produktów, czyli mięsa, kości i podrobów oraz na wyeliminowaniu z pożywienia przetworzonych składników, zbóż i przetworów mlecznych. Zwolennicy BARFa twierdzą, że taki model żywienia niesie za sobą sporo korzyści. U psów, które są żywione właśnie tym sposobem, poprawia się kondycja sierści i skóry. Zęby psa również mogą pozytywnie skorzystać na takiej zmianie. Zwiększa się także ogólna energiczność takiego psa. Żołądek psa to żołądek typowego mięsożercy. Żołądki mięsożerców są okrągłe i potrafią się znacznie rozszerzać. Wydzielają też dużo kwasu solnego i panuje w nim dość niskie pH, które jest niezbędne właśnie do trawienia mięsa oraz wspomaga radzenie sobie z patogenami znajdującymi się w tego rodzaju pożywieniu. Dieta BARF została opracowana w założeniu o naturalne potrzeby przodków psów, a więc wilków. Jednak każdy pies jest inny, indywidualny. Dla każdego dieta BARF powinna być dostosowana do jego potrzeb, a więc dawkowanie i skład takiej diety BARF powinien być poprzedzony obserwacją zwierzaka oraz poprzedzony badaniami, szczególnie badaniami krwi. Jednak pomimo zaskakującej popularności diety BARF, nadal toczy się dyskusja na temat tego, czy taki model żywienia na pewno jest pełnowartościowy i bezpieczny dla naszego psa. Bo przecież wilki to nie psy. Jakie są więc wady i jakie są zalety diety BARF? Wilki w naturze odżywiają się mięsem i produktami pochodzenia zwierzęcego. Jednak pomimo, że ewolucja jest powolna, to jednak wywarła znaczny wpływ na układ trawienny naszego psa. Współczesne psy domowe na drodze ewolucji przystosowały się do spożywania różnorakiego pokarmu pochodzenia roślinnego. Warzywa, zboża, a nawet owoce są przez psy nie dość, że dobrze tolerowane, To psy potrafią jak najbardziej z takich produktów pochodzenia roślinnego czerpać korzyści pokarmowe. Ponadto warzywa, owoce, w ogóle wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego, roślinnego są źródłem mikro- i makroelementów oraz witamin, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania i wzrostu psów. A produkty przetworzone, poddane obróbce cieplnej są wolne od zagrożeń mikrobiologicznych, pasożytów bakterii czy też wirusów. Do wad diety BARF można także zaliczyć ryzyko zachorowania od mięsa nieznanego pochodzenia. Może takie mięso zawierać pasożyty, bakterie, wirusy. Tylko obróbka cieplna, która jest stosowana przy produkcji wszystkich karm komercyjnych lub bardzo głębokie mrożenie przez kilka dni, jest w stanie spowodować, że na przykład larwy włośnia krętowatego umierają. Szczególnie niebezpiecznym pasożytem w takiej diecie jest także toksoplazmoza gondii, która jest odpowiedzialna za toksoplazmozę u psów. Co więcej, badania krwi wykazały obecność przeciwciał na toksoplazmozę u 60% psów żywionych surowym mięsem, a jedynie 25% u psów żywionych zwykłymi karmami komercyjnymi. Poza tym w przypadku diety surowej nasz pies jest zagrożony bakteriami Salmonella, jest zagrożony bakteriami E. coli, więc tutaj ryzyko karmienia psa mięsem nieznanego pochodzenia jest dość wysokie. W diecie BARF bardzo ważne jest pochodzenie i sposób przechowywania mięsa. Jeżeli nie będziemy pilnować jakości mięsa, zagrożony będzie nie tylko nasz pies, ale też i wszyscy domownicy, bo należy pamiętać, że niektóre choroby odzwierzęce mogą się także przenosić na nas. Należy również pamiętać, że przy diecie BARF należy ostrożnie podawać psu kości, gdyż niektóre z tych kości, szczególnie kości nośne, mogą być bardzo niebezpieczne dla psa i uszkodzić jego układ pokarmowy lub uzębienie przez ostre i twarde krawędzie. Dieta BARF nie jest skierowana do wszystkich psów. Mogą bezpiecznie być na niej psy, które są zdrowe po badaniach krwi i w odpowiednim wieku. Na przykład taka dieta nie będzie się nadawać dla psów starszych, ponieważ przy tej diecie konieczne jest, aby pies miał mocne i zdrowe zęby. Wiadomo, że u seniorów te zęby bardzo często są osłabione. Dieta BARF charakteryzuje się także wysoką zawartością białka, dlatego nie będzie się nadawać dla psów, które mają niewydolność nerek.
Dieta taka wymaga także bardzo dużej wiedzy opiekuna. Należy odpowiednio zbilansować dawkę pokarmową, wymaga to wiedzy i obliczeń, a bardzo często także wizyty u specjalisty psiej dietetyki, który pomoże nam w zakresie ustalenia diety psa, ma w tym duże doświadczenie i dużą wiedzę, dlatego warto się do niego udać, jeżeli myślisz nad tym, aby zmienić dietę swojemu czworonogowi. Jeżeli wady diety BARF nie zniechęciły Cię za bardzo, to teraz powiem o zaletach takiej diety. Po pierwsze, taka dieta jest bardzo ściśle spersonalizowana i świetnie może się sprawdzić u psów, które mają specyficzne wymagania żywieniowe, ponieważ możesz ją dostosować bezpośrednio do swojego psa, co niestety nie jest możliwe przy żywieniu psa pokarmem, karmami komercyjnymi. Taka dieta jest bardzo wysoka w białko, a białko to jest niezbędny budulec każdego organizmu, również organizmu psa. Białko wpływa również na wygląd sierści, skóry, stanowi jednocześnie bogate źródło fosforu i wapnia, mających pozytywny wpływ na układ kostny, oczywiście tylko wtedy, jeżeli dawka jest odpowiednio dobrana. Gryzienie i żucie surowego mięsa pozytywnie też wpływa na oczyszczanie powierzchni zębów z kamienia nazębnego. Szczególnie mówię tutaj o kościach, które pomagają właśnie w zwalczaniu tego kamienia. Dieta ta może ułatwić życie wielu właścicielom, którzy mają psa z alergiami, ponieważ dobrze skonstruowana dieta oparta na produktach, które są dobrze tolerowane przez psa, zapewni mu dostosowany do jego brzuszka pokarm, który nie będzie wywoływał nieprzyjemności z układem trawiennym. Obróbka cieplna, dzięki której powstają właśnie karmy komercyjne, inaktywuje też niektóre składniki odżywcze, np. witaminy. Dieta BARF uwzględnia karmienie psów wyłącznie surowymi produktami, dlatego przyswajalność niektórych witamin wrażliwych na wysoką temperaturę będzie większa. Dieta BARF charakteryzuje się bardzo niską zawartością węglowodanów, dzięki temu może być stosowana u psów na przykład z nadwagą, oczywiście pod warunkiem, że nie będzie zawierała dużo tłuszczu. Sprawdza się także u cukrzyków, którzy powinni przyjmować jak najmniejszą liczbę, jak najmniejszą ilość węglowodanów. Jak widać, dieta BARF ma swoje wady i zalety, przeciwników i zwolenników. Najważniejsze jednak, żeby mieć na uwadze dobro naszego psa i tak poważne zmiany w diecie konsultować z dietetykiem, który po pierwsze wykona wachlarz niezbędnych badań, aby móc dopasować dietę idealnie pod Twojego psa i jego indywidualne potrzeby.
Czasami taka dieta jest wybawieniem dla psów, które mają problemy z przyjmowaniem karm komercyjnych, a czasami nawet w stanach chorobowych. Oczywiście wszystkie te informacje związane z tym, jak karmić swojego psa samodzielnie, aby mu pomóc, a nie zaszkodzić, znajdziesz w gabinecie specjalisty. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że zarówno Was nie zniechęciłam, ale też nie za bardzo przekonałam Was do diety BARF, ponieważ tutaj zdanie należy do Was i podjęcie takiej decyzji na pewno nie jest łatwe i powinno być przemyślane, też w oparciu o dobrego specjalistę, który pomoże Wam przejść przez ten okres przestawienia psa na nową dietę.